Mamy wrzesień i jest to dobry czas na to, żeby coś nowego posadzić w ogrodzie. No ale właśnie, czy lepiej sadzić na wiosnę, czy na jesień? O tym sobie dzisiaj porozmawiamy. Dzień dobry, dzień dobry ogród. No właśnie, jak to jest? Lepiej sadzić na wiosnę czy na jesień? Może zacznijmy od komentarza. Zaproszę Was do tego, żeby skomentować poniżej pod wideo, kiedy lepiej sadzić według Ciebie. Czy na wiosnę, czy na jesień. Zrobimy sobie taką małą sondę, zobaczymy, jak to jest wśród naszych widzów. No a my tymczasem zebraliśmy taką listę, można powiedzieć, punktów, podpowiedzi, wniosków, dlaczego warto sadzić na jesień, a dlaczego nie na wiosnę. Dlaczego ta jesień właśnie jest lepsza? I skoro zbliża się ta kalendarzowa jesień, no to taki właśnie odcinek dzisiaj nagrywamy. I zaczniemy sobie od listy takich punktów, które można łatwo wywnioskować z praw przyrody, obserwując rośliny, obserwując pogodę i tak dalej, i tak dalej. Więc najpierw właśnie zaczniemy sobie od takich podpowiedzi, wniosków, dlaczego na jesień warto sadzić, które są bardziej oczywiste, ale później przejdziemy do tych mniej oczywistych, które troszkę trudniej może jest wywnioskować. No to zacznijmy. Pierwsza sprawa, lepsze warunki do ukorzenienia. Jesienią ziemia jest jeszcze ciepła po letnich miesiącach i to sprzyja rozwojowi systemu korzeniowego. Rośliny koncentrują się wtedy na tym, żeby właśnie rozbudowywać korzenie w tej ciepłej ziemi, ponieważ nie muszą jednocześnie wytwarzać ani liści, ani kwiatów, a na wiosnę muszą to robić. Dzięki temu lepiej mogą przystosować się po prostu do nowego miejsca przed zimą. Druga rzecz, mniejsze obciążenie roślin. No jesienią rośliny nie są narażone na stres związany z wysokimi temperaturami chociażby, czy z silnym słońcem, a w lecie właśnie tak to wygląda. I właśnie chłodniejsze dni i bardziej regularne opady sprawiają też, że wilgotność gleby w okresie jesiennym jest wyższa, no i to też nam ogranicza ryzyko, że roślina się po posadzeniu wysuszy, wyschnie, uschnie. Trzecia sprawa, mniejsza konkurencja chwastów, no bo chwasty rosną intensywnie właśnie wiosną i latem, to może utrudniać młodym roślinom start, a jesienią ich wzrost się hamuje. I to daje tym roślinom, które teraz będziemy sadzić, więcej przestrzeni i składników odżywczych, które mogą pobrać z ziemi, a których nie zabiorą im chwasty. Czwarta sprawa, zwiększona odporność na choroby i szkodniki. No bo tutaj znowu jest tak samo. Większość szkodników i chorób atakuje rośliny w tych cieplejszych miesiącach. A jesienią, kiedy posadzimy roślinę, no to oznacza mniejsze ryzyko infekcji chorobowych i ataku szkodników. I to też daje roślinom lepszy start bez konieczności opryskiwania czy jakiejś innej intensywnej ochrony. Piąta sprawa to są optymalne warunki glebowe. No bo po lecie ta gleba jest jeszcze ciepła, a opady deszczu też pomagają utrzymać odpowiedni poziom wilgoci w glebie. No a wiosną gleba jest zimna, też jest mokra, no ale też częściej zamarza i to utrudnia rozwój korzeni. No a jesienią jest to bardziej idealne, są te parametry bardziej idealne do tego, żeby roślina nowa się przyjęła. Następna sprawa to jest oszczędność w podlewaniu i o tym już sobie mówiliśmy, że jesienią jest więcej tego deszczu, są troszkę niższe temperatury i te niższe temperatury powodują, że rośliny też wymagają mniej podlewania niż wtedy, gdybyśmy sadzili je wiosną czy latem. Więc jest to bardziej praktyczne i ekologiczne rozwiązanie. I siódma sprawa, ostatnia z tych oczywistych, przygotowanie do wiosennego rozkwitu, czyli rośliny, które posadzimy jesienią, mają teraz czas na to, żeby się zaaklimatyzować i przede wszystkim rozwinąć korzenie przed zimą. Dzięki temu wiosną będą gotowe do tego, żeby intensywnie rosnąć w górę, wypuszczać nowe pędy i kwitnąć. Dzięki temu będą też to robiły szybciej niż gdyby były posadzone dopiero na wiosnę. Więc tak naprawdę sadzenie roślin jesienią pozwala na to, żeby jak najmocniej wykorzystać te naturalne warunki, które właśnie jesienią mamy i przekazać je roślinom przed zimą. To były te oczywiste zalety. Takie, które znamy powszechnie, często są wymieniane. Jest jeszcze kilka takich zalet jesiennego sadzenia, które są takie mniej oczywiste, właśnie tak jak mówiłem, ale również wynikają z obserwacji naturalnych procesów, które dzieją się w przyrodzie. I tutaj mamy taką pierwszą sprawę. Mikroorganizmy w glebie są jesienią bardziej aktywne. No bo tak jak mówiliśmy, jesienią ta temperatura gleby jest jeszcze wysoka. To sprzyja temu, żeby mikroorganizmy, takie jak bakterie, grzyby, dżdżownice, były bardziej aktywne w tej glebie. A te organizmy są bardzo ważne, no chociażby w rozkładzie materii organicznej, poprawiają strukturę gleby. To wpływa na to, że składniki odżywcze z gleby są bardziej dostępne dla roślin, a na wiosnę, po zimie, kiedy w zimę są te mikroorganizmy mniej aktywne, to trwa trochę dłużej. Druga sprawa z tych mniej oczywistych, lepsze zatrzymywanie wody w glebie. No na jesień pada bardziej regularnie niż latem, niż wiosną. Temperatury też są niższe, więc ta woda tak szybko nie paruje z gleby. No i woda ma wtedy większą szansę dzięki temu wniknąć głębiej w glebie. Korzenie mają do tej wody większy dostęp i dzięki temu rośliny nie muszą rywalizować o wodę z wysoką temperaturą i mogą się przez to lepiej ukorzenić. Trzecia sprawa Ochrona przed erozją gleby. No, sadzenie roślin jesienią może pomóc właśnie w ochronie gleby przed erozją, która może być spowodowana właśnie deszczami, o których sobie mówiliśmy, i zimowymi wiatrami. Bo system korzeniowy tych roślin, który się teraz będzie rozwijać, będzie stabilizował tą glebę i przez to ryzyko jej zniszczenia, erozji jest mniejsze. W naturze też takie stare rośliny często wzmacniają glebę w tym okresie jesiennym po to, aby zapobiec utracie wartościowych warstw organicznych z gleby. Czwarta sprawa z tych mniej oczywistych, lepsze dopasowanie do rytmu przyrody. I właśnie w naturze wiele roślin kończy swój cykl wzrostu późnym latem i jesienią. Wtedy przygotowują się do zimy, do uśpienia, do tego spowolnienia i sadzenie nowych roślin w tym czasie w pewien sposób naśladuje te naturalne procesy przyrody. Rośliny, które wchodzą w okres uśpienia po tym, jak się jesienią ukorzenią, mają większą szansę przetrwać zimę, bo mogą przechodzić przez naturalne fazy adaptacji bez tych dodatkowych stresów, które pojawiają się wiosną i latem, czyli na przykład wysokiej temperatury. Piąta sprawa to jest tak zwany efekt zimnego startu, który występuje przede wszystkim w roślinach cebulowych, też je sadzimy jesienią, ale też w niektórych bylinach. No bo rośliny cebulowe i niektóre byliny wymagają takiego zimna. Na przykład do takich roślin zaliczamy tulipany, narcyzy czy lilie i one potrzebują takiego okresu niskich temperatur, żeby właśnie później ich cykl wzrostu był prawidłowy. Ten czas takiego zimowego wychłodzenia nazywa się stratyfikacją. I ta stratyfikacja, właśnie to wychłodzenie na wiosnę powoduje to, że rośliny są pobudzone do rośnięcia i do kwitnienia. Szybciej się rozwijają i szybciej wypuszczają pędy. Szósta sprawa z tych mniej oczywistych to jest zmniejszona presja na zasoby w ekosystemie. Bo sadząc rośliny jesienią zmniejszamy konkurencję o zasoby takie jak światło, woda, składniki odżywcze, które wiosną są bardzo mocno wykorzystywane przez wszystkie gatunki tak naprawdę. I dzięki temu nowe rośliny mają teraz jesienią większą szansę na lepszy start. No nie muszą po prostu rywalizować o te zasoby, właśnie o światło, wodę, składniki odżywcze, na przykład z chwastami, które szybko rosną, albo z innymi roślinami, które na wiosnę szybko startują, szybko rosną. Siódma sprawa z tych mniej oczywistych to jest zachowanie naturalnego cyklu życia zwierząt. No bo sadzenie drzew czy krzewów owocowych jesienią też może sprzyjać właśnie naturalnemu cyklowi życia zwierząt. Zwłaszcza takich zwierząt jak ptaki czy owady, które korzystają z tych owoców i z nasion, które powstają z kwiatów wiosną i latem. Bo kiedy rośliny zaczną się rozwijać już jesienią po posadzeniu, to mogą później zwierzętom szybciej dostarczyć ten pokarm i schronienie. To też wpływa na to, że populacja tych zwierząt jest większa, bardziej stabilna.
I ósma, ostatnia sprawa, to jest lepsza synchronizacja z cyklami deszczu i opadów śniegu. No bo tak naprawdę jeśli zimą spadnie śnieg, no to on działa jak takie naturalne podlewanie. Powoli ta woda się uwalnia z tego śniegu podczas topienia, powoli dostarczana jest do roślin i jeśli posadzimy rośliny jesienią, no to pozwolimy im na korzystanie właśnie z tego naturalnego procesu. I to sprawdza się przede wszystkim w takich regionach, gdzie tego deszczu jest latem i wiosną mniej. Także tak wygląda ta lista, którą przygotowaliśmy. Mam nadzieję, że było to dla Ciebie w pewien sposób wartościowe. Jakieś ciekawe podpowiedzi udało nam się przekazać. No i na koniec nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić Ciebie właśnie do tego, żeby posadzić na jesień właśnie jakąś jedną, dwie, a może więcej roślin. Zapraszam Cię też do subskrybowania naszego kanału, wtedy będziesz otrzymywać powiadomienia o nowych filmach. No i do zostawienia łapkę w górę, jeśli ten film Ci się podobał. A teraz to już wszystko. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia w kolejnym filmie. Cześć!